Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj pieczemy drożdżówki, drożdżówki z kruszonką i lukrem. Pulchne, miękkie, pyszne, naprawdę doskonałe do kawy, herbaty, mleka. Świetne jako przekąska na wynos do pracy, do szkoły czy na przykład na wakacyjną wyprawę na plażę. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Są proste do przygotowania, więc myślę, że z przekonaniem mogę je polecić. Jeśli zechcecie je zrobić, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz już kończę wstęp i zapraszam do filmiku, w którym pokażę, jak ją przygotowuję. Zapraszam. Zaczynam od przygotowania ciasta drożdżowego. Można je przygotować na drożdżach świeżych bądź suchych typu instant. Jeśli biorę drożdże świeże, to dwadzieścia pięć gramów do trzydziestu gramów, czyli tak jedną czwartą standardowej kostki świeżych drożdży piekarskich. I trzeba z nich zrobić najpierw zaczyn, czyli w tej misce, w której szykuję ciasto, rozrabiam te drożdże z mniej więcej łyżeczką cukru, łyżką mąki i niewielką ilością ciepłego mleka. Dokładnie mieszam i zostawiam pod przykryciem, aż zaczyn urośnie. Idzie to raz, dwa, kiedy tylko zacznie bąbelkować, jest gotowy. I mając ten zaczyn, dalej postępuję już dokładnie tak jak w prezentowanym dzisiaj przepisie, bo dzisiaj skorzystam z drożdży suchych typu instant. Do miski wsypuję pięćset gramów mąki, mąka pszenna lub orkiszowa. Jeśli chcecie, żeby wypiek był taki bardzo pulchny, możecie sięgnąć po mąkę tortową, czyli typ czterysta bądź czterysta pięćdziesiąt, ale to może być dowolna mąka, także pięćset, pięćset pięćdziesiąt czy sześćset pięćdziesiąt. Tyle, że wypiek będzie się nieco różnił strukturą. Ja biorę typ pięćset i do mąki dodaję jedną paczuszkę drożdży suchych typu instant, siedem gramów. Ciasto, które finalnie uzyskam, podzielę na dwie części. Z jednej części zrobię pizzerinki z wytrawnym nadzieniem, a z drugiej części słodkie drożdżówki. Zatem ciasto muszę doprawić tak w miarę neutralnie, tak żeby pasowało i do słodkich, i do wytrawnych wypieków. Zatem solidna szczypta soli, jakaś jedna czwarta łyżeczki, dwie, trzy łyżki cukru, ja dwie i pół i wszystkie składniki suche dokładnie mieszam, najlepiej trzepaczką, która od razu spulchni mąkę, rozprowadzając dodatki w mące. I teraz dodaję składniki mokre, jedno całe jajko, szklanka mleka. Łącznie, tak jak zawsze, najprawdopodobniej dodam około dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, ale dolewam je stopniowo, najpierw dwieście i kiedy już całość połączę w ciasto, sprawdzam konsystencję i tę resztę dolewam stopniowo, aż ciasto będzie naprawdę miękkie i elastyczne. Oraz pięćdziesiąt mililitrów oleju o w miarę neutralnym smaku. Ja biorę rzepakowy. I ciasto teraz trzeba wyrobić, można ręcznie lub mikserem o specjalnych nakładkach. Ja zdecydowanie wolę mikser, bo szybciej, sprawniej, no i jest to dla mnie przyjemniejsze. I kiedy pod wpływem miksera ze wszystkich składników powstanie już taka solidna bryła ciasta, dopiero wtedy przekładam to ciasto na podsypaną mąką stolnicę i wygniatam ręcznie przez dwie trzy minuty po to, żeby ciasto stało się miękkie i elastyczne, co gwarantuje naprawdę pulchny i miękki wypiek. Ciasto jest naprawdę bardzo przyjemne do wyrabiania, gładkie i bardzo dobrze poddaje się dłoni.
I wyrabiam je co najmniej pięć minut, nie krócej, bo jak z każdym ciastem drożdżowym, im lepiej wyrobione, tym wypiek będzie pulchniejszy, no a na tym mi tutaj zależy. Wygląda tak, miękkie, naprawdę dobrze wyrobione. I tak jak wspomniałam, robię z tego dwa różne wypieki, więc ciasto dzielę teraz na dwie części. Równe, nierówne, to już jaki macie plan co do tych wypieków. I każdą z tych drożdżowych kul wkładam teraz do miski, przykrywam ściereczką i zostawiam do wyrośnięcia, aż podwoi objętość. Myślę, że jakieś czterdzieści sześćdziesiąt minut w zależności od temperatury na zewnątrz powinno wystarczyć. W czasie, kiedy ciasto rośnie, przygotuję kruszonkę według dowolnego, ulubionego czy sprawdzonego przepisu. Ja dzisiaj zrobię taką najprostszą, czyli po jednej części mąki, masła i cukru. Biorę zatem pół szklanki mąki, pół szklanki cukru i odpowiednik pół szklanki masła. Wszystko razem mieszam, zagniatam w misce, rozkruszając na taką charakterystyczną kruszonkę. W razie potrzeby dosypuję odrobinę mąki, żeby to nie było za bardzo kleiste. No i tak to wygląda, kruszonka gotowa. Odstawiam na bok i czekam, aż ciasto wyrośnie. Z tego ciasta można przygotować drożdżówki o dowolnym kształcie i z dowolnym nadzieniem. Dzisiaj, tak jak wspomniałam wcześniej, będą to drożdżówki z kruszonką i lukrem. Dzielę zatem ciasto na tyle części, ile chcę mieć drożdżówek. U mnie sześć. I każdą część rozwałkowuję na stolnicy w taki niezbyt gruby wałek. I ten wałek zawijam w ślimaka. Końcówkę tego wałeczka podkładam pod spód ciasta i delikatnie przyszczypuję, przyklejając je tak, żeby nie rozkleiło się to podczas pieczenia. Jak się oczywiście domyślacie, w zależności od wielkości porcji, na jakie pokroimy ciasto, tak duże będą drożdżówki. Moje wyglądają tak. Układam na blasze, zachowując odstępy. I teraz drożdżówki z wierzchu smaruję mlekiem i posypuję przygotowaną kruszonką. Przykrywam i zostawiam pod przykryciem na czas, kiedy rozgrzeje mi się piekarnik. No i kiedy lekko podrosną, wstawiam do rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza piekarnika i piekę na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół tak długo, aż drożdżówki urosną, zrumienią się i będą upieczone. Myślę, że bardzo łatwo ocenicie to podglądając przed, przez drzwiczki piekarnika, dlatego że kiedy osiągną pożądany stopień zrumienienia, powinny być już upieczone. U mnie zazwyczaj trwa to jakieś dwadzieścia minut, ale pod koniec pieczenia trzeba obserwować i elastycznie zdecydować o skróceniu bądź wydłużeniu czasu pieczenia. Gdybym piekła drożdżówki z całej porcji ciasta, którą prezentowałam na początku, to piekę ją na dwie tury i pierwsza blacha jest pieczona nieco dłużej, jakieś dwadzieścia minut, może dwadzieścia pięć, a druga tura, ponieważ piekarnik jest już rozgrzany, piecze, piecze się krócej, piętnaście dwadzieścia minut i jest dobrze. No i tak wyglądają po upieczeniu. Wyłączam teraz grzanie, wyjmuję je z piekarnika, przekładam na metalową kratkę, raszkę, ruszt. Ja lubię jeszcze je przykryć czystym ręcznikiem kuchennym, po to, żeby stygnąc lekko zaparowały. Drożdżówki dzięki temu będą takie bardziej klasyczne, miękkie i przyjemne do jedzenia. W czasie, kiedy stygną, szykuję lukier i kiedy ostygną, ozdobnie tym lukrem polewam. Lukier można przygotować według dowolnego ulubionego przepisu. Kilka propozycji linków podam oczywiście w przepisie pisanym na blogu.
No i zostawiam teraz do zastygnięcia i kiedy lukier zastygnie, drożdżówki są gotowe i można podawać. Świetny dodatek do kawy, herbaty, mleka, doskonała kolacja podwieczorek czy po prostu przekąska na wynos. Mam nadzieję, że przepis Wam się przyda. Drożdżówki, jak sami widzieliście, są bardzo proste i sprawne do przygotowania. Pulchne, miękkie i naprawdę pyszne. Smacznego!